Sztuczna macica i rozwój płodu. To już jest w pewnym sensie możliwe. Interesuje Cię ten temat? Zapraszam. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i dziś chciałam Ci powiedzieć o bardzo ciekawym eksperymencie, którego wyniki opublikowano w American Journal of Obstetrics and Gynecology. I tam opisano przypadek prawidłowego rozwoju jagnięcia w sztucznej macicy, gdzie maszyna tłoczyła płyn owodniowy itd., itd. Wcześniej w sztucznej macicy jagnię mogło przeżyć tylko do 60 godzin, a teraz okazuje się, że jest krok naprzód i jagnię rozwijało się prawidłowo znacznie dłużej. Do czego to może doprowadzić? Po pierwsze, celem naukowców w badaniach nad sztuczną macicą i utrzymywaniem przy życiu płodu jest to, aby ratować wcześniaki ludzkie. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, ponieważ czasami się zdarza, że jest przedwczesny poród z różnych względów, czy poronienia i okazuje się, że rozwój nad tą technologią może uratować takie dzieci. Nawet urodzone w czwartym miesiącu. Mogą być zapakowane do sztucznej macicy za jakiś czas i mogą się swobodnie rozwijać i mogą być z nimi zdrowi ludzie. Tak więc ja kibicuję tym eksperymentom, bo wielu rodziców myślę, że to może uratować. Natomiast przyszłość tej sztucznej macicy wydaje mi się niekoniecznie związana tylko z ratowaniem płodów. Uważam, że w dalekiej przyszłości, a może i nie tak dalekiej, ludzie po prostu będą się rozwijać w takich sztucznych macicach. Myślę, że bardzo dużo kobiet niekoniecznie chce rodzić dzieci. Sama ciąża i poród to jest ryzyko dla zdrowia i życia. Sama się o tym przekonałam. I myślę, że coraz większa liczba osób w przyszłości, gdy ta technologia będzie już dostępna, będzie chciała raczej, żeby ich dzieci się rozwijały w takiej sztucznej macicy, nie powodując żadnych problemów zdrowotnych czy jakichś niebezpieczeństw związanych właśnie z ciążą i porodem. A może niektóre osoby po prostu mogą mieć problemy z donoszeniem ciąży i to też jest dla nich świetny sposób. Tak więc moim zdaniem w przyszłości przynajmniej większość ludzi, większość dzieci będzie się rozwijała w takiej sztucznej macicy, gdzie być może, nie wiem, będzie można sobie wynająć taką maszynę, taką sztuczną macicę, czy może będzie można doglądać jej w szpitalach i tam będą się rozwijały dzieci. Tak więc ja uważam, że właśnie taka jest przyszłość sztucznej macicy. A co ty sądzisz o tym wynalazku? Bardzo chętnie przeczytam Twoje zdanie na ten temat. Ja uważam, że to jest fajna rzecz, bo może ratować małe dzieci, które urodziły się przedwcześnie albo mogą się urodzić przedwcześnie, a potem mogą być też z tego no, nie chcę nazwać hodowlę ludzi, ale mogą być też to całkiem bezpieczne i idealne wręcz warunki dla rozwijania również dzieci, które się przedwcześnie nie urodziły. Tak więc myślę, że w przyszłości świat nie będzie w ciąży, że się tak wyrażę. Dziękuję Ci póki co za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.